Wygrałeś, Grzesiu? Wygrałeś?
Nie.
Kto zawołał windę? Kto wcisnął?
Pierwszy był. Jasiu.
Ulala, coś czuję, Grzesiu, że się obkupisz. Jakiegoś Diora, Luja.
Pierwsze co?
Ulala, spaghetti mami.
Żadnych
Ulala, ale sklepów. I to od razu za wyjściem. Dobrze, że ostatni dzień.
Ja mam mapę jak.
A jak? Wiedziałam. Wiedziałam, że coś znajdziemy. I wydaje mi się, że to dopiero początek.